Jesteście ciekawi, jakie przeczytałam książki w ostatnim miesiącu 2016 roku, to zapraszam na wrap up. Okej, witajcie na kanale BookPlease. Dzisiaj zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie miesiąca jeszcze z 2016 roku, a mianowicie z grudnia. I powiem Wam coś, czego Wam nie mówiłam wcześniej, że miałam pewien cel, który niestety nie został ziszczony w tym miesiącu, dlatego że chciałam jakoś uświętnić ten ostatni miesiąc roku 2016 i postawiłam sobie za cel, że przeczytam wtedy 12 książek, jako że jest to 12 miesiąc. Mimo moich ogromnych starań, gdzie czytałam w każdej możliwie wolnej chwili, to nie udało mi się zrealizować tego celu i byłam bardzo bliska go, dlatego że udało mi się przeczytać 11 książek, więc trochę to mnie wpieniło, że jednak tej 12 nie udało mi się skończyć na czas, ale jednak jestem zadowolona z tego, że byłam tak wytrwała, nie poddałam się i udało mi się przeczytać 11 książek na zakończenie roku, więc no po prostu super. No i już nie przedłużam, tylko mówię Wam o książkach, które udało mi się przeczytać w grudniu. Grudzień zaczęłam od skończenia książki Ene due śmierć M.J. Arlidge, którą poleciła mi Kasia z kanału Oto jest Kasia. I bardzo podobała mi się ta książka, ten kryminał był naprawdę wciągający, był zaskakujący i gdy czytałam pierwsze rozdziały, to tak skojarzyło mi się trochę to z Piłą, jednak później czytając kolejne rozdziały, to jednak stwierdziłam, nie, to nie ma nic wspólnego z Piłą, więc trochę się tym faktem zawiodłam, jednak bardzo mi się to wszystko podobało, podobała mi się ta gra, gdzie osoby musiały podjąć decyzję, czy zabiją tę drugą osobę, aby uratować siebie. Właśnie dlatego <laughs> skojarzyło mi się to z Piłą. I bardzo zaskoczyła mnie ta książka, zaskoczyło mnie zakończenie, to kto okazał się zbrodniarzem. Oczywiście nie będę Wam spoilerować zakończenia, polecam Wam tę książkę i dziękuję Kasi za to, że mi ją poleciła. Następną książką, którą udało mi się skończyć w grudniu, był to Player One Ernesta Cline'a. Prześwietna książka, naprawdę rewelacyjna dystopia, jedna z lepszych, które czytałam, dlatego że ona miała niesamowity koncept. Była to historia umieszczona w wirtualnym świecie i trochę mnie to przeraża, że naprawdę coś takiego może się stać, że będziemy tylko w świecie wirtualnym, gdzie będziemy chodzić do wirtualnej szkoły, że wszyscy zamkniemy się przed światem realnym i zamiast wychodzić na dwór się pobawić, to jednak będziemy spędzać miliardy godzin przed komputerem, przed konsolami, przed telefonami i naprawdę ta książka otwiera oczy i jest świetnie napisana, ma wartką akcję i nie chciałam przeczytać tej książki za szybko, dlatego też starałam się odwlekać jej zakończenie jak tylko mogłam, ale ona była tak wciągająca, że trudno było się od niej oderwać.
I musiałam robić to siłą. Naprawdę świetna książka, rewelacyjny pomysł na tę książkę, fajni bohaterowie i też przerażająca wizja przyszłości, naprawdę przerażająca. Dalej zabrałam się za skończenie kwartetu Dawca Lois Lowry, czyli przeczytałam Syna, czyli ostatni tom z tej serii i powiem wam, że trochę się zawiodłam na tym ostatnim tomie, dlatego że nie był on tak wciągający, fascynujący jak poprzednie książki. Syn nawiązywał treściowo do poprzednich części i myślałam, że to będzie naprawdę fajne, jednak no nie potrafiłam polubić się z główną bohaterką. Było to trochę takie rozwlekłe, pisane na siłę, więc no bardzo się zawiodłam na Synie, ale cieszę się, że skończyłam kwartet Dawca. Poprzednie tomy były super, poza Synem. Następnie przeczytałam książkę, którą dostałam od wydawnictwa Ja i są to Płytkie groby Jennifer Donnelly. Spodziewałam się, że będzie to książka dla bardziej starszych czytelników, taki kryminał dla nastolatków w starszym wieku, ale jednak okazało się, że jest to treściowo dla bardziej młodszych czytelników, tak w wieku 13-14 lat. Bardzo fajna książka, fajni bohaterowie, lekko napisana, szybko się czytało, fajna historia, chociaż przewidywalna i bardzo mi się podobała ta książka i jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii na jej temat, takiej szerszej, to oczywiście zapraszam Was do osobnej recenzji tej książki. Link znajdziecie w opisie. Następna przeczytana przeze mnie książka powinna już zostać przeczytana w listopadzie, bo ona znajdowała się w TBR-ze na listopad. Niestety wtedy mi się nie udało jej przeczytać. No i jest to Chłopiec z latawcem Khaleda Hosseini. Była to niezwykła historia, wzruszająca, łamiąca serce, świetnie napisana. Naprawdę nie wiem, ile łez wylałam przy tej książce, bo ona była tak cudowna, piękna i to, co przydarzyło się Hasanowi i później jego synowi, jak traktuje się ludzi odmiennych, mniej zamożnych, to po prostu piękna książka, naprawdę wszyscy powinni ją przeczytać, wynieść z niej nieco. Cudowna książka. Naprawdę. Polecam. Kolejną książką, którą przeczytałam, był to Kolor purpury Alice Walker i powiem wam, że nieco jestem zawiedziona tą książką, dlatego że spodziewałam się czegoś więcej, spodziewałam się bardziej wzruszającej historii, bardziej rozdzierającej serce, takiej emocjonującej i myślałam, że będę wrzeszczeć ze złości podczas czytania tej książki, przez to, że taki los spotkał bohaterkę, jednak ona była dla mnie napisana takim trochę tępawym językiem, więc ciężko było mi się w nią wbić. Nasza narratorka posługiwała się takim dialektem, gwarą, językiem bardzo ubogich Afroamerykan, więc przez ten język ciężko czytało mi się tę książkę, ale też musiałam pamiętać, że literatura afroamerykańska z tamtych lat jest dość specyficzna i ja widziałam te wszystkie symbole, znaczenie tej książki, ale no nie kupiła mnie. Cieszę się jednak, że kolejny klasyk literatury już za mną. Później zabrałam się za coś lekkiego, bardzo lekkiego, jak się okazało. Była to magiczna cukiernia Kathryn Littlewood. I myślę, że jest to naprawdę fajna książka, taka lekka, przyjemna, śmieszna, fajni bohaterowie, fajne morały można z niej wyciągnąć, więc jeżeli szukacie jakichś książek dla swoich bratanków, albo siostrzenic, albo kuzynów, takich młodszych w wieku, tak mniej więcej od pierwszej do trzeciej klasy podstawówki, to myślę, że ta historia by mogła im się spodobać, bo ona miała w sobie magię, miała w sobie fajne dzieciaki, które rozrabiały, które później musiały sprzątać swój bałagan, które narobiły, i też pokazywała to, jak niektóre dzieci potrafią być łatwowierne, gdy coś się opakuje w ładne opakowanie. No bardzo fajna książka, sprawiła mi ona przyjemność. Jeszcze nie wiem, czy będę kontynuować tę serię, bo wiadomo, jest to książka dla dzieci, ale właśnie jeżeli macie jakieś młodsze dzieci w rodzinie, to polecam wam tę książkę. I ostatnie 4 książki już są w klimatach świątecznych, dlatego że starałam się jakieś 2 tygodnie przed świętami wprawić się w świąteczny nastrój i też podczas świąt chciałam czytać właśnie takie świąteczne, lekkie historie. No i jedną z książek, którą zaczęłam jakieś 2 tygodnie przed świętami, jest to Księgarenka przy ulicy Wiśniowej. Jest to zbiór opowiadań świątecznych wydanych przez wydawnictwo Filia. I powiem wam tak, po przeczytaniu Cichej 5 ja już nie chciałam czytać żadnego świątecznego wydania takiego zbiorowego wydanego przez wydawnictwo Filia, bo naprawdę zawiodłam się na tamtej książce i to była hała, a nie książka, i o tej książce chciałam zapomnieć jak najszybciej. Ale że w tej książce Księgarenka przy ulicy Wiśniowej znalazło się nazwisko Remigiusz Mróz, to ja koniecznie musiałam to przeczytać. Chciałam zobaczyć, jak autor sprawdzi się w krótkiej formie, dlatego że niektórzy autorzy lepiej się czują właśnie w nowelkach, a niektórzy w rozległych książkach, a jeżeli widzieliście książki Remigiusza Mroza, to one mają tak mniej więcej 400-500 stron, więc chciałam zobaczyć, czy się wyrobi w kilkudziesięciu stronach. Jak widać, autor się wyrobił i naprawdę stworzył fajną historię, która bazowała na prawdziwej historii, więc tutaj oczywiście plus za to, ale powiem wam, że jeżeli chodzi o inne opowiadania z tego tomiku Księgarenka przy ulicy Wiśniowej, to jestem zdecydowanie na nie. Żadne nawet mrozowe opowiadanie nie sprawiło, że byłam w klimacie świątecznym, jednak jakościowo te opowiadanie poza mrozem były one dla mnie takie słabe i niewciągające i byłam poirytowana, dlatego że ci bohaterowie byli tacy Tacy, no, tacy, taki ble, takie nijakie postacie i z nikim się nie polubiłam i koncept był fajny. Naprawdę ten koncept tego, że jedno opowiadanie było wstępem i każda osoba dostawała jakąś książkę i trzeba było napisać opowiadanie związane z tą książką. Naprawdę fajny koncept, jednak wykonanie dla mnie było tragiczne, więc było lepiej niż Cicha 5, ale zdecydowanie już, nawet jeżeli będzie w kolejnym tomie świątecznym jakiś super, hiper wypasiony mój ulubiony autor, to już nie będę się męczyć, sorry, ale nie będę się męczyć z takim czymś. Następną książkę przeczytałam już w czasie świątecznym i rozplanowałam sobie, że będę ją czytać w Wigilię, w pierwszy i drugi dzień świąt. Mimo że jest ona małych gabarytów i mogłabym ją przeczytać w jeden wieczór i była naprawdę wciągająca, cudowna i zakochałam się w tej książce i jest to 12 dni świąt Dasha i Lily, czyli druga część serii Dash i Lily napisana przez Rachel Cohn i Davida Levithana i po prostu zakochałam się. Dash jest przecudowny, to jak on myśli o Lily, no po prostu było cudownie i to, co on robił w tej książce. Pierwszy tom był cudowny i taki cukierkowy, że oni się komunikowali poprzez zeszyt i próbowali ze sobą próbowali się poznać, no było to przecudowne, a to było jeszcze lepsze. Tak mi się zdaje, że chyba nawet bardziej wolę 12 świąt Dasha i Lily niż Księgę Wyzwań Dasha i Lily. Obie części są świetne, więc bardzo się cieszę, że duet Cohn i Levithan postanowili napisać drugą część. Chciałabym, żeby była trzecia, chociaż podejrzewam, że tak się nie stanie, nie zrobią trylogii, ale no przeurocza historia. Tutaj było więcej problemów, tam było bardziej takiego uroku poznawania siebie, ale no obie części cudowne. Więc to jest mój hit świąteczny, jeżeli chodzi o świąteczne opowiadania. W świętach udało mi się przeczytać Podarunek Cecilii Ahern i bardzo podobała mi się ta książka, dlatego że ona była taka nietypowa, niby mówiła o prostych rzeczach, ale tak fajnie została napisana, w taki fajny sposób wszystko zostało przedstawione, że chciało się to czytać i czytać. Język, którym operuje Cecelia Ahern, też mi się bardzo podobał, bo ma ona lekkie pióro i zakończenie tej książki to po prostu była jakaś masakra. Serio, to się tak zakończyło? Ja nie wierzyłam. Nie wierzyłam, że to się tak zakończyło, bo nie, no nie mogę wam powiedzieć, nie mogę was nawet trochę naprowadzić, bo to byłby mega spoiler, ale nie wierzyłam, że tak to się zakończy. Fajna książka. I zdecydowanie muszę więcej książek Cecilii Ahern przeczytać, bo podoba mi się to, jak pisze. Skaza była cudowna, Podarunek też jest super, więc no pora zabrać się za kolejne książki tej autorki, które posiadam na półce. Zapomniałabym, na Instagramie pisałam wam, że ta historia nieco kojarzy mi się też z opowieścią wigilijną, ale nie Pokazaną w taki sposób, jak na przykład robią to wszyscy, czyli wszyscy biorą jednego bohatera i przychodzą do niego duchy. Nie, tu chodzi o coś, tu bardziej miałam takie przebłyski. O to mi się skojarzyło z tym, o to mi się skojarzyło z tamtym. Bohater był też pracoholikiem i też ważne dla niego były pieniądze, a nie rodzina. Więc właśnie tutaj były takie przebłyski, że można było zobaczyć opowieść wigilijną, ale właśnie plus jest tego, że nie było to tak chamsko skopiowane, jak wszyscy inni to robią. Fajnie, bo to miało swój urok. Na koniec przeczytałam książkę, która była hitem na zagranicznym booktubie. Tyle co ja się nasłuchałam ochów i achów na anglojęzycznych kanałach i niemieckich kanałach, że stwierdziłam, że ja koniecznie to muszę przeczytać w te święta i nie będę czekać na polskie wydanie, bo nawet nie wiem, czy w Polsce ukaże się ta książka choćby w przyszłym roku. Jest to What Light Jaya Ashera i powiem wam, że jestem zawiedziona tą książką, dlatego że spodziewałam się bardziej świątecznego klimatu niż dostałam. Z tej książki naprawdę do mnie przemówił i myślałam, że tak jak wszystkim się spodoba, tak również mi przypadnie ona do gustu, bo opowiadała ona o dziewczynie, która przeniosła się na 3 miesiące do innego stanu, gdzie sprzedawała choinki wraz z rodziną i tam poznała pewnego tajemniczego gościa, o którym się w tym mieście plotkuje, bo on coś kiedyś zrobił i ona chciałaby zobaczyć, czy naprawdę to się stało, bo jednak jak z nim rozmawiała, to był taki uroczy, fajny, intrygujący, więc no, te plotki nie mogły być prawdą. Początek był dla mnie ciężki do wgryzienia, trochę ta bohaterka była irytująca, później jak ten chłopak się pojawił i ta tajemnica wychodziła na jaw, to było dość intrygujące i fajne. Jednak później, jak oni zaczęli się spotykać i te miłosne różne rzeczy wychodziły, to tak nie, stwierdziłam nie, to jednak nie jest literatura dla mnie. Ci bohaterowie nie pasowali mi do siebie i nie czułam tej chemii. Jedyna właśnie ta tajemnica była interesująca tego chłopaka, co on zrobił w tej przeszłości, dlaczego o nim się tak gada i taka miałka lektura, spodziewałam się znacznie więcej i się zawiodłam. Naprawdę się zawiodłam. Czytałam tę książkę w języku angielskim, więc jeżeli ktoś jest ciekawy, czy była ona napisana łatwym językiem, czy trudnym, powiem wam, że spokojnie możecie czytać tę książkę, jeżeli oglądacie sporą ilość serialów z napisami. Nie miała ona trudnego języka, była napisana prostym językiem, ale nie tak prostym jak na przykład 50 twarzy Greya, bo spokojnie myślę, że dzieci w przedszkolu mogłyby zrozumieć tę książkę, jeżeli chodzi o język angielski. Ta była tak na poziomie gimnazjum, liceum, coś w tym stylu. Łatwy język, prosty. Ale co mi po języku, jak historia do mnie nie przemówiła, bohaterowie do mnie nie przemówili. Niewiele mi się tam podobało. Fajny koncept, wykonanie gorsze.
No i podobała mi się też okładka. Zazdrościłam wszystkim booktuberom, którzy sobie kupili tę książkę w wersji tej amerykańskiej chyba, bo okładka jest przecudowna, te światełka naprawdę wyglądają, jakby świeciły. Świetnie zrobiona okładka. Chciałabym tę książkę tylko ze względu na okładkę. I to były wszystkie książki, które udało mi się przeczytać w grudniu. Jestem naprawdę zadowolona z tego wyniku 11 książek, chociaż kurczę, jakbym przeczytała jakąś taką książkę, która choćby ma 100 stron, czy ponad 100 stron, albo lekko ponad 200, to udałoby mi się przeczytać właśnie te 12, jednak wtedy czytałam trochę grubszą książkę, no i nie udało mi się ostatniego dnia roku dobrnąć do końca. Szkoda, ale co zrobić? Może w przyszłym roku uda mi się, to znaczy w tym roku uda mi się zrealizować 12 książek 12 miesiąca. Fajnie by było, ale do grudnia jeszcze sporo czasu, więc lepiej nie planować aż tak daleko. Jestem bardzo ciekawa, jakie Wam książki udało się przeczytać tego ostatniego miesiąca roku 2016, czy zakończyliście go sukcesem, czy wręcz przeciwnie, nie udało wam się przeczytać ani jednej książki. Dajcie mi znać, czy czytaliście książki, które ja wam dzisiaj pokazałam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Bye bye.